Witam wszystkie zodiakalne raki na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na e, miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Słuchajcie, czytanie, zawsze o tym przypominam, że jest ogólne, więc jak najbardziej nie starajcie się sugerować każdą informacją, o której tutaj będę mówić, ale po prostu skorzystajcie z tego, co najbardziej jest Wam pomocne, no, co Wam się przyda, bo jak wiecie, no, w czytaniach ogólnych nie każdy może odnaleźć no, swoją rzeczywistość, tak? Ta główna energia na ten miesiąc, która się tutaj w moich kartach pokazuje dla Was, to jest czwórka monet. Moi drodzy, bardzo fajna, konkretna, stabilna karta. Co prawda to jest rutyna dnia dla takich osób, które są, nie wiem, ambitne lub chciałyby tutaj pójść w jakichś tematach dalej. Może być tak, że niestety zderzycie się po prostu z realiami i nie uda się przeskoczyć niektórych spraw. Może to też jest związane z końcówką roku, więc na innych sprawach się koncentrujemy. Bardzo stabilna karta, jeśli chodzi o te finanse, o um, codzienność, czyli nie ma tutaj szału, nie ma rozwoju, ale równocześnie możecie czuć takie bezpieczeństwo finansowe, bezpieczeństwo siebie, czy też tematy, o które byście się normalnie mogli martwić, no to one tutaj będą w jakiś sposób um, pod kontrolą, nie tylko waszą, ale ogólnie też tej sytuacji, czyli tak, no tak jak powiedziałam, wszystko zależy od tego, czego oczekujecie, kim jesteście, czy chcecie z czymś ruszyć, ale to jest taka dosyć bezpieczna karta. Mamy tutaj tą materialną stronę taką zadbaną, nie do ruszenia, ale równocześnie tak jakby no, nie można za bardzo tutaj też liczyć, że uda się niektóre sprawy popchnąć, tak, czy przepchnąć w tym temacie właśnie, nie tylko finansowym, ogólnie w ogóle z jakąś sprawą, którą byście chcieli tutaj popchnąć z tej stagnacji, z tej stabilności dalej, czyli ten, te ambitne osoby mogą tutaj, no powtórzę oczywiście, że nie dać, możecie nie dać, nie wszyscy oczywiście, możecie próbować jak najbardziej, bo karta nie jest wyrocznią, um, przeskoczyć niektórych rzeczy, tak, jeśli byście w ogóle tego chcieli, bo wydaje mi się, że tutaj bardzo liczycie chyba na to, żeby tak przynajmniej było jak jest, nie było gorzej. E, oczywiście zawsze chcemy lepiej, ale e, no różnie to bywa, tak? Druga rzecz jeszcze z tej karty, e, taka już może mniej e, przyziemna. Często nam się pokazują w tej karcie osoby takie, które po pierwsze są bardzo skoncentrowane na czymś, po drugie bardzo często um, Nie pozwalają, nie wiem, czy sobie samym, czy nawet komuś z otoczenia wpłynąć na ich zdanie, czyli się bardzo kurczowo trzymają jakiejś postawy, jakiegoś zdania, jakiejś opinii, czegoś i od tego nie odstępują, więc tutaj jest takie bronienie swojej pozycji i ja tego nie, um, nie dopuszczę kogoś do mnie i nie, nie odpuszczę też tego, um, na czym mi tu bardzo zależy, czy czego się trzymam. Także tutaj nie ma zmiany, czyli tak jest bardzo konkretnie, stabilnie w wielu aspektach. No wy już musicie sobie tutaj jakby dopowiedzieć, co, co dla was jest tutaj najważniejsze. Są to oczywiście relacje. Jeśli jesteście singlami, no to wtedy też to, to singlostwo się może tutaj nie zmienić akurat w tym miesiącu, ale to nie zmienia jakby przesłania od tej karty, że wy i tak jesteście z tego usatysfakcjonowani, zadowoleni, więc jakby tutaj nie ma jakiejś presji też na jakieś zmiany konkretnie. Teraz jako przeszkodę Wam się pokazuje wisielec, więc tutaj jest chyba te, te realia, z którymi się możecie zre-, właśnie zderzyć, z którymi nie możecie ruszyć z miejsca, bo tutaj jest jakaś bierność. Nie wiem, czy wasza, czy jakichś osób, um, czy jakiejś sytuacji. Po prostu tutaj się nic nie rusza, tutaj jest jakieś takie zatrzymanie. Karta wisielca to jest też transformacja nasza własna, kiedy dajemy sobie trochę czasu na przemyślenie, przeanalizowanie jeszcze wszystkiego raz, zanim z czymś ruszymy. To jest taki okres być może czekania, być może cierpliwego um, jakiegoś podejścia do tematów, um, planowanie, medytowanie, analizowanie i dopiero tutaj jakby po tym czasie, po tej głębokiej analizie powiedzmy, pogodzenie się z jakimiś rzeczami typu los, coś, na co być może też nawet nie możecie mieć wpływu za bardzo, ale jest dużo tutaj takiej mądrości, która tak naprawdę przychodzi do nas po właśnie takiej głębokiej analizie, która się w tym wisielcu pokazuje. Bardzo mądra karta, niestety znowu jakby pokazująca troszeczkę to odzwierciedlenie tych czterech monet, kiedy może się coś nie ruszać z jakiegoś powodu, więc albo otoczenie na to wpływa, albo wy sami tutaj jakby zwalniacie to tempo z różnych tematów. No może to być zdrowie, może to być po prostu mm, jakby chęć zakończenia tego roku właśnie w takiej stabilności, a nie szarpanie się, nie wiem, z losem, z, z sytuacjami, z osobami, tylko po to, żeby jakby dopiąć swego, tak? Czyli tutaj mamy taki czas, ja bym powiedziała, transformacji, patrzenia na różne tematy w inny troszeczkę sposób niż do tej pory patrzyliśmy i uzyskania jakby nowego, nowego celu, nowego spojrzenia. Um, No, fajna analiza jest zawsze w tym wisielcu. No, jako przeszkoda na pewno się pokazuje to, że z jakichś powodów tutaj jest bierność, brak działania, często brak kontroli niestety w tym, w tym wisielcu, więc um, możemy nie mieć wpływu po prostu na, na sprawy i, um, i się tylko musimy poddać temu, w czym się znajdujemy, więc tak jakby nie robić niczego na siłę. Teraz e, karta, która przechodzi do przeszłości. Tutaj mamy Asa Buław. No w tej karcie przechodzą no, na pewno jakieś romanse, jakiś początek miłości, ale to takiej bardziej właśnie pod kątem romansu. Jeszcze tutaj nie ma takiego uczucia, e, ja bym powiedziała takiego e, zakochania. To jest takie bardziej e, e, zainteresowanie się osobą, która w jakiś sposób nas nakręca, no tak bym powiedziała to może. Ale no to jest jedna z rzeczy. Oczywiście As buław to jest też pasja, to jest jakieś właśnie działanie. Możliwe, że właśnie to działanie, tak jak tutaj te dwie karty mówią o tym, że może nie być możliwości, czy to działanie w tym momencie jakby następuje przełom i trzeba poczekać na następną tą jakby dziurę, która się pojawi i możemy dalej działać, tak? Czyli tutaj jest taki moment, kiedy to działanie, czy jakieś, um, jakaś szybkość, jakieś decyzje, jakieś szanse na to, żeby pójść z czymś, nawet z karierą oczywiście, bo tutaj też się kariera często pokazuje, um, podróż jak najbardziej, więc w każdym razie tutaj ten ruch na razie jest zatrzymany, on był, ale teraz jakby musi tutaj prawdopodobnie coś zostać przepracowane, to co zostało uzyskane i, i dopiero będziemy mogli ruszać dalej z jakimiś sprawami lub po prostu to otoczenie nam na to pozwoli, czy, czy los przyniesie następną szansę, która mogła być nawet przegapiona, bo to też się często tutaj pokazuje w tej karcie, która po, przechodzi do przeszłości. Czyli niewykorzystana jakaś szansa, no, z różnych powodów, nie wiem, czy waszych, czy, czy po prostu tak, tak, tak zostało to zaplanowane przez los. Teraz to, co mamy w głowie tego czytania, czyli to są wasze myśli. Słuchajcie, no i muszę was tutaj troszeczkę ostrzec, bo wiem, że niektóre osoby jakby Znajdują się, bo widzę to po komentarzach, w jakichś takich stresowych sytuacjach, które naprawdę czasam, czasami trudno przeskoczyć, bo jesteśmy tylko ludźmi i po prostu możemy znosić różne rzeczy, tak jak w tej karcie dziesięciu mieczy, do pewnego momentu, i, ale przyjdzie moment, że nas to przerośnie. Fakt jest taki, że po dziesiątce mieczy przychodzi ulga i jakby już nic nas nie potrafi zaskoczyć, więc jesteśmy jakby no, troszeczkę zbyt brutalnie, ale jednak przygotowani na to, że, no, że już, już to doświadczenie nasze urosło na różnych, różnych sytuacjach. Ale muszę Was dlatego ostrzec, dlatego że macie tutaj, moi drodzy, ja to zaraz powiem jeszcze o tej karcie, bo ona tam będzie w kolejności, jak wiecie, w tym, jak Was postrzega Wasze otoczenie w tym miesiącu grudniu, nie wiem, czy wszystkich, bo to też jest względne, jako osobę, która bardzo jest zestresowana, więc tutaj wiem, że mam niektóre osoby takie, które z tym pro- mogą mieć problem. Zwracajcie uwagę, żebyście się nie wpędzali w depresję z jakiegoś powodu, bo życie jest życiem. Każdy ma lepsze, gorsze dni, ale to nie znaczy, że musimy się w jakiś sposób tutaj poddawać, nie wiem, zestresować tak, że nasze myśli po prostu są zablokowane do tej pozytywnej energii do nas, po prostu nikt nie może do nas dotrzeć. Więc to, co macie w głowie tego czytania, mamy jakiś moment, kiedy coś się dopełnia. To jest um, pozytywna strona dziesięciu um, mieczy. Oczywiście przeszliśmy jakiś okres, nie był łatwy, ale on już jakby um, tu się kończy w tej karcie. Czyli jest zakończenie jakiegoś trudnego etapu w naszym życiu. Nie wiem, jakiego dla Was to może być finanse, dla Was to mogą być jakieś romanse, choroby. Może to być okres, kiedy ktoś po prostu jakby wbijał nam po kolei jakieś takie, nie wiem, słownie nawet jakieś takie uszczypliwe uwagi i po prostu do tego momentu to znosiliśmy, aż, aż już powiedzieliśmy dosyć, tak? Więc to jest taka karta, kiedy jakiś ciężki etap w naszym życiu się kończy. E, Ważne tutaj, że te, te napięcia te pokazane są tutaj w tej karcie, połączone są często z jakimiś, nie wiem, czy analizą, czy jakimś wyciąganiem wniosków, ale tutaj lęk i niepokój w tej karcie jakby się zamyka i tutaj już się uwalniacie. No, nie jest to łatwa karta, ale jakby już prowadzi ona do tego, że, um, że to mamy za sobą, tak? Te doświadczenia czasami bolesne, ale jednak czegoś nas to już nauczyło. Teraz to, co macie w podstawie, mamy Króla Mieczy i to jest to, co będziemy budować tutaj w tym miesiącu grudniu. To jest dobra karta, silna karta właśnie. To jest bardzo silna karta, jeśli chodzi o taką kartę dziesięciu mieczy. Znowu miecze nam się pokazują, czyli tutaj pamiętajcie, bardzo dużo jest tych analiz, intelekt, umysł. To wszystko nam tutaj pracuje bardzo na takim no, takim wysokim, wysokim stopniu, więc no i z tego mogą też ten stres nam się tutaj pokazywać, czy coś, z czym sobie nie radzimy, ale wiecie co, król mieczy to są decyzje, czyli my tutaj podejmujemy jakąś decyzję. Może być znowu po raz kolejny jakaś dotycząca pracy, finansów, materialnych tematów, nie wiem, ogólnie domu, czy jakiejś sprawy, w której do tej pory na przykład właśnie czekaliśmy, nie wiem, czy nie mogliśmy się ruszyć. Tutaj już jest coś, kiedy my się uwalniamy, kiedy my coś decydujemy, ruszamy do przodu lub tylko po prostu podejmujemy decyzję, jaką, co, co przed nami, tak? Jaka będzie ta przyszłość i ona jest według nas. Tu są urzędy, tu są urzędnicy, tu są dokumenty, tu są umowy, ale wszystko jest oparte na takiej prawdzie, na logice. Tutaj nie ma jakby, to jest taka karta prawa, czyli prawa, prawdy i na tym to się wszystko tutaj porusza. Czy to wy jesteście, czy to są osoby, z którymi wy macie do czynienia, czy nie wiem, jakieś właśnie decyzje. Wszystko, cokolwiek tutaj w tej karcie się pokazuje, będzie um, może niełatwe, ale prawdziwe, tak? Więc tutaj chociaż nie mamy, nie mamy tego, że um, nie wiem, nikt nam nie zamydla tutaj oczu i nie opowiada bajek, tylko po prostu jest, fakty są tutaj pokazane w tej karcie. Teraz, może wiecie co, jeszcze wrócę, bo um, wiem, że część osób może po prostu mieć mężczyznę, który jest um, taki często toksyczny niestety w tej karcie pokazany i możecie mieć do czynienia z taką osobą. Toksyk, który mógłby być spod znaku bliźniąt, wodnika lub wagi. Nie musi, ale może. Tutaj, wiecie co, w Wisielcu też nie powiedziałam, że rybki mogą też być w pewnym sensie jakąś przeszkodą w tym waszym życiu, ale też to nie znaczy, że ten znak musi mieć jakieś znaczenie. Um, ale te toksyczności, tam się też nieustępliwość, jakaś um, osoba bezwzględna, um, myśląca, jakby nie biorąca naszego zdania pod uwagę, więc tutaj to też może być tak, że tutaj z tą osobą możecie mieć do czynienia, z mężczyzną konkretnie. Teraz to, co, przech, co, co Wam wasza przyszłość pokazuje i mamy szóstkę buław, super karta, bo tutaj już macie zwycięstwo, tutaj mamy osobę, która przebiła się właśnie do w jakichś sprawach konkretnych, jest uwielbiana przez otoczenie, osoba, która pokonała więcej niż nawet by spodziewała się, że, że pokona. Wszystko sprzyja, tutaj jest sukces, tu jest praca, tu są zasłużone pochwały, często zmiana stanowiska pracy, czyli na wyższy stopień No, docenienie takie właśnie, jak nie od pracowników, to od szefostwa. Pójście o, o, w jakimś aspekcie w naszym życiu do przodu. To jest szczęśliwa karta, to jest karta zwycięskiej osoby, która może się tym cieszyć. Ale teraz następna karta to są lęki, obawy. Moi drodzy, macie siedem buław i to jest wtedy taki, wiecie, to jest już progres, ok? Z szóstki na siódemkę wskakujemy. Tutaj mamy sukces, ale teraz musimy to wszystko obronić, utrzymać, tak? Nie pozwolić sobie tego odebrać. I tutaj macie lęki, obawy, czy to jest naprawdę, czy, czy mi się to należy, czy, czy, czy zaraz mnie nie czeka następna niespodzianka, że ktoś tutaj zacznie o coś walczyć. Więc też się nie możecie bać, bo tak samo jak siódem, szóstka i siódemka to też są karty, kiedy człowiek znajduje się w, na etapie zwycięstwa. Więc ważna, ważna uwaga, ważna informacja, żebyście się tutaj niczym nie lękali, nie, nie obawiali niczego, bo wy utrzymacie tą swoją pozycję. Nie będzie to łatwe, nie będzie to lekkie, trzeba się tutaj zderzyć, nie wiem, z osobami, z sytuacjami, z opiniami, wszystko jedno, czego to dotyczy, ale może być też tak, że ktoś będzie wywierał na was jakiś, wiecie, jak to się mówi, takie, no, nie ataki, ale to tak porównując, że ktoś będzie próbował nas tutaj atakować, czy my utrzymamy tą pozycję. Ktoś będzie nam chciał narzucać więcej obowiązków w związku z tą naszą pozycją, którą sobie tutaj wywalczyliśmy, tylko sprawdzając i testując nas pod względem, jak dużo, na ile sobie pozwolimy, tak, wrzucić na siebie, czy jak będziemy mię-, miękcy, tak, właśnie w pozwalaniu sobie wchodzenia na głowę, tak, czyli takie zrzucenie na nas obowiązków coraz większe i sprawdzanie, czy wy zauważycie w ogóle ten moment, kiedy tutaj wpakujecie się w coraz większe um, no, no, obowiązki, no powiedzmy jakieś te um, odpowiedzialności. Um, Wiecie co, też tak w tej karcie pamiętajcie, że to jest karta, kiedy ktoś próbuje nas ograniczać, czyli nie pozwala nam pójść dalej. To jest karta, kiedy ktoś próbuje nas blokować, e, czyli nie pozwalać się ograniczać, iść dalej, walczyć o siebie, o swoją pozycję e, i, i przynajmniej próbować chociaż tutaj nie odebrać sobie tego, na co już sobie zapracowaliście dosyć ciężko. Teraz ta karta, o której już wspomniałam, czyli to, jak postrzega Was wasze otoczenie, moi drodzy. I mamy dziewiątkę mieczy, czyli osoba, która znowu nie śpi po nocach, jest zestresowana, bardzo przeżywa wszystko wewnętrznie, e, kisi coś w sobie, tak, izoluje się często, nie pozwala sobie pomóc, nie dostrzega tego, że jutro jest nowy dzień i nowe szanse, nowe możliwości, tylko cały czas żyje w takiej obawie, czy no, to wynika z jakiejś, z jakiejś sytuacji i to jest tylko na ten miesiąc, więc tutaj ta, te sprawy się mogą zmienić za chwilę, no ale jakby cały czas ta karta sugeruje, że taka osoba jest bardzo ciągle zestresowana, ciągle taka intensywnie myśląca, przepracowywująca cały czas coś w nocy, nie nadrabia snów, czyli nie dosypia. Zwracajcie na to uwagę, bo to jest też i zdrowie, więc tutaj ta, ta, to zdrowie takie mentalne może no, zetknąć się z jakimiś takimi momentami, kiedy nie, nie będziemy mogli sobie z tym sami poradzić, tak? Czy nie będziemy potrafili um, odreagowywać to w, w prawidłowy sposób, czyli tak jakby zamiast nam, zamiast pracować nad tym, będziemy w to jeszcze głębiej wchodzić. Teraz dwie karty rezultatu, moi drodzy. Wiecie co, jeszcze tutaj może być tak, że po prostu otoczenie widzi Was jako osobę, która już niejedno przeszła, tak? E, bardzo mentalna jest to karta, zresztą jak wszystkie te mieczowe karty. E, rezultat, tak? Pierwsza karta to, co Wam pomoże, druga karta to, co Wam wyniknie. Fajne karty, tutaj możecie jakby e, już wracamy do tej karty pozytywnej, czyli sześciu buław, jeśli chodzi o tą przyszłość. Cztery buławy to są fundamenty, szczęście, sukces, bycie, znalezienie się na oczach, na oczach innych osób, czyli takie bycie w centrum zainteresowania. Czy chodzi tylko o ogólnie, nie wiem, pracę, czy też chodzi o płeć przeciwną, bo to się też tutaj bardzo pokazuje w tej karcie, czyli bardzo duże zainteresowanie drugą osobą, zarówno panowie, jak i panie, te same szanse macie tutaj. To jest często karta pokazująca przyjaźń na odległość, myślenie o kimś, ktoś, kto jest niedostępny, ktoś, kto z jakiegoś powodu, no, no niestety jeszcze jest nieosiągalna osoba. No, wy już musicie sobie jakby dopowiadać, o co tu konkretnie chodzi. Jeśli tak jest, no to widocznie tak, tak to otoczenie wasze zostało zaplanowane, że to nie jest najlepszy miesiąc jeszcze na, na to, żeby tutaj przebrnąć to, ale jakby chyba nikt się tutaj za bardzo źle w tej karcie nie może poczuć, bo karta czterech buław jest naprawdę fajną kartą, bardzo pozytywną. Karta taka em, radosna, radosna, korzystanie z życia, z nowe, nowe znajomości, bardzo silne fundamenty, w których my się znajdujemy, czyli to jest dom, rodzina, przyjaźnie, e, ogólnie nasze życie. Bardzo dobra karta. I teraz e, rezultat, to co wyniknie, no i piękne bezpieczeństwo materialne tu mi się pokazuje, e, czyli ten progres już się tutaj nam jakby uaktywnia.
z końcem roku. Ktoś jest zadowolony ze swoich osiągnięć, ktoś, kto jest szczęśliwy w tym momencie swojego życia, w którym się znalazła ta osoba. No tu jest mężczyzna pokazany, który nam daje wsparcie, więc dla powiedzmy relacji takich, czy, czy one są na odległość, czy one są um, na co dzień. Tutaj mamy niesamowitą, pię- niesamowicie piękną energię wsparcia, stabilności, kogoś, kto nam tą stabilność zapewnia. Osoba, która może nie jest romantykiem, um, ale czynami potrafi nam udowodnić, że jesteśmy najważniejszymi osobami w ich życiu, tak? Więc wszystko jedno, czy tu chodzi o panów, czy o panią i kim jest ta osoba, która nam tą stabilność tutaj pokazuje, czy to jest ojciec, czy to jest szef, czy to jest każda inna osoba, brat, nie wiem, przyjaciel, mąż, jak najbardziej, no, ktoś, kto potrafi wprowadzić do naszego życia spokój, a jeśli nie, to po prostu sama karta w sobie pokazuje nam e, optymizm, e, bycie w takiej energii bardzo spokoju mentalnego, e, ale to też się bierze właśnie z tej materialnej też strony, kiedy my się też tutaj czujemy spełnionymi osobami, które w końcu uzyskały tą bardzo e, fajną pozycję, z której jakby nikt nas nie jest w stanie już ruszyć. Także tutaj ktoś doszedł do takiego no, momentu w swoim życiu, że się czuje bardzo usatysfakcjonowany, spełniony, więc to dobra, fajna karta. Teraz dalej, tylko jeszcze na koniec, karta, która jest dodatkową kartą dla Was, osiem buław, znowu fajna karta, znowu przyspieszenie tempa, szybkie decyzje, szybkie znajomości, szybkie działanie. Może być tak w tym miesiącu, że tutaj się wydarzy coś bardzo tak szybciutko i w pewnym momencie aż to, aż to Was może zaskoczyć. Jeśli będzie tak, no to faktycznie dacie sobie z tym radę, nie musicie tu panikować, bo ta karta ma swój cel do zrobienia i daje Wam też szansę na to, żebyście się tutaj mogli dalej ruszyć z, jakim, z jakimiś sprawami. Nie wiem czym, bo tu są i znajomości, tutaj jest praca, tu są jakieś możliwości takie do uzyskania. Um, podróż bardzo często nam się pokazuje, zagranica nam się pokazuje, więc dla części z Was faktycznie możecie mieć kogoś tutaj za granicą i ta znajomość jakby kwitnie, nabiera na, na intensywności, więc bardzo dobra karta. Ale też i, jeśli chodzi o samą pracę, to wtedy ta e, kariera nabiera też tutaj no, naprawdę no, szybkiego rozwoju, tak? Czyli tutaj jest ba- bardzo fajna karta, bardzo szybka, szybkie decyzje, szybkie sprawy, tematy, które wchodzą w nasze życie bardzo intensywnie i nadają mu tego tempa, na które tutaj właśnie te ambitne przede wszystkim osoby czekają, aby tutaj można ruszyć no, z jakimiś sprawami, do, z którymi do tej pory nie można było, tak? Więc um, chyba tyle mam dla Was, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.